Dzień dobry, Weronika Nauka, ze mną Miłosz Bachórz, prezes Fundacji Active Society Foundation. Opowiedz proszę, jakie działania są podejmowane w fundacji i jakie realizujecie projekty?
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu. Nasza fundacja w tym roku realizuje projekt związany z działalnością organizacji senioralnych. Jest to projekt pod nazwą Synergia Działania Bezpieczni Seniorzy Silna Organizacja. Projekt ten jest finansowany ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach rządowego programu wsparcia organizacji poradniczych. Rzeczywiście w bieżącym roku świadczymy różnego rodzaju poradnictwo wobec seniorów, zarówno indywidualnych, grup seniorów, nieformalnych, a także formalnych organizacji pozarządowych, które zrzeszają seniorów bądź prowadzą działania na rzecz seniorów. Naszą główną osią jest prowadzenie szkoleń i warsztatów pod hasłem, w jednym module pod hasłem Bezpieczny Senior, natomiast w drugim Cybersenior, w którym szkolimy seniorów z podstawowych zasad ochrony przed różnymi metodami działania przestępców, których celem jest oszukiwanie seniorów metodami czy to na wnuczka, na policjanta, na blika, czyli tych podstawowych zagrożeń, z którymi seniorzy mogą spotkać się w dzisiejszym świecie, w dzisiejszych realiach. I tak naprawdę to jest dzisiaj nasz główny cel, to znaczy spotkania z seniorami jako osób od nich młodszych, które mają pewną wiedzę na ten temat, są przygotowani po to, żeby właśnie spotykać się z nimi, szkolić ich, dzielić się tą wiedzą, przede wszystkim rozmawiać na te tematy, ponieważ to zasadniczo podnosi ich wiedzę i kompetencje, a tym samym poziom bezpieczeństwa.
Wspomniałeś, że organizujecie m.in. warsztaty z seniorami. Powiedz proszę, jak ważna jest praca z seniorami?
Szanowni Państwo, ta praca jest niezwykle ważna, ponieważ seniorzy często, zwłaszcza ci mieszkający samotnie, niezależnie czy zamieszkują tereny wiejskie, czy zamieszkują większe i mniejsze miasta Podkarpacia, także w samym Rzeszowie tych warsztatów odbyliśmy kilkanaście w różnych miejscach Rzeszowa, Przybyszówka, Zalesie, w klubach seniora, w filiach Rzeszowskiego Domu Kultury. Spotykamy się tam, ponieważ te osoby potrzebują tej pomocy. Rzeczywiście ta współpraca przekłada się na zwiększenie ich poziomu bezpieczeństwa. Przede wszystkim seniorzy potrzebują mieć takie poczucie, że ktoś się nimi zainteresuje. Kiedy doświadczą tego zainteresowania, zwłaszcza ze strony młodszego pokolenia, to automatycznie zwiększy się też ich zaangażowanie w daną sprawę. Także właśnie poprzez uczestnictwo w tych oferowanych przez nas warsztatach w całym naszym projekcie. Stanowią oni naszą główną grupę odbiorców.
I chcemy nieustannie ich wspierać po to, żeby byli bezpieczniejsi. Te niebezpieczeństwa, te zagrożenia dzisiaj czyhają na nich niestety na każdym kroku, zarówno w świecie rzeczywistym, jak i w świecie wirtualnym. Stąd właśnie to nasze najważniejsze, główne zainteresowanie właśnie seniorami, po to, żeby spotykać się z nimi, po to, żeby im pomagać, po to, żeby ich wspierać.
Czy dzięki tym inicjatywom seniorzy coraz częściej korzystają z tych możliwości?
Tak, z całą pewnością tak. Seniorzy chcą korzystać z nowoczesnych technologii, chcą uczestniczyć, chcą żyć bezpieczniej także w rzeczywistym świecie i z całą pewnością tak, ponieważ tym naszym szkoleniom, poza przekazywaniem takiej czysto teoretycznej wiedzy, często właśnie towarzyszy takie poradnictwo dotyczące samej obsługi nawet urządzeń mobilnych.
To jest bardzo ważne.
A tak, to jest bardzo ważne, ponieważ właśnie też z umiejętnej obsługi, z takiego ostrożnego korzystania z tych urządzeń, no właśnie to pozwala na uniknięcie pewnych niebezpieczeństw, pozwala im być bezpiecznymi po prostu.
Państwa i moim gościem był Miłosz Bachusz, prezes Fundacji Active Society Foundation.
Dziękuję bardzo, panie redaktor, dziękuję wszystkim państwu, a korzystając z tego, że to już jest końcówka roku, zbliżają się święta Bożego Narodzenia, w imieniu swoim, całej fundacji życzę wszystkim państwu wesołych, radosnych, ale i spokojnych świąt Bożego Narodzenia i wszelkiej pomyślności w nowym roku. Dziękuję.
Wesołych świąt.